Ja dzisiaj z gadżetami. Miałam duży. U mnie w domu jest tak, że jak coś komuś przeszkadza, a ja się nie zgadzam, żeby to zniknęło, to oni robią tak, jak mnie nie ma w domu, to chowają. A jak schowają, to ja już nie pamiętam, że miałam. Miałam w domu taką dużą klepsydrę. Gdzieś mi schowali. Stłukła ci się? Dobrze, ale ja mam dużo innych małych klepsyder i wiecie już, o czym dzisiaj będę mówiła. Ostatnie okoliczności sprawiły, że zaczęłam spór z Panem Bogiem. Jak wiecie, z Joba czy z Izajasza nie warto się z Bogiem spierać. E, wiemy dlaczego, bo w Izajasza mówi de- delikatnie, chodźcie więc i spór ze mną wiedźmy, mówi Pan, i to jest fajnie, bo to jest e, spór z obietnicą, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg zbieleją, choćby były czerwone jak purpura, staną się jak wełna. To jest miłe spieranie się z Panem Bogiem, ale inne spieranie się z Bogiem w księdze Joba z kolei jest tak. Wtedy Pan odpowiedział Jobowi spośród wichru i rzekł: któż to zaciemnia mój plan słowami bezmyślnymi? Przepasz swe biodra jak mężczyzna, będę cię pytał, a ty mnie poucz. O co ja się spierałam z Bogiem. Ostatnie okoliczności, kiedy, kiedy straciliśmy dwóch przyjaciół, jednego po drugim, trzeci wylądował w szpitalu, dziecko, które się świeżo, nowiuśkie narodziło, ono się okazało z potężną wadą serca. Walczyliśmy o nie w modlitwie, walczymy da- nadal. Wierzę, że jest ku dobremu, idzie ku dobremu. Spierałam się z Bogiem, bo myślałam, Boże, dlaczego? Po co to jest? Dlaczego my to przechodzimy? Dlaczego bliscy mają to przechodzić? Co się dzieje? O co chodzi? I wiecie, to jest trudne, co Pan Bóg mówi, a On, a On odpowiada zawsze na nasze pytania. Więc te doświadczenia były tak dla mnie trudne. Czułam, że cierpię i wiedziałam, że jest to trudne dla innych. Dlatego zadawałam Bogu pytanie i zaskoczyła mnie Jego odpowiedź. Bo On powiedział do mnie: czas nie jest wam dany tak, jak tobie się wydaje, że jest dany. Nie ty zarządzasz czasem i nie twoją rzeczą jest wiedzieć, na ile czasu kogo dałem. I powiedział mi, że mam korzystać z tego, co dostałam w całej pełni. I dzisiaj z tą świadomością chcę wam przekazać to, że nie wiemy, nic nie jest pewne do końca. Nie jest pewne do końca to, że jesteś e, zawsze zdrowy. Nie będzie do końca pewne to, że jesteś z mężem, któremu ślubowałeś do końca życia być, bo nie wiesz, kiedy zostanie e, odebrany ci. Nie jesteś pewien, na jak długo dostałeś samochód, czy na jak długo będziesz mieć pracę. Nic nie jest pewne w tym życiu. Ale pewne jest to, że powinniśmy szanować każdą jedną upływającą kroplę naszego życia. Każdy jeden, każde jedno ziarenko z tego czasu nam danego. I fragment, który czytam wielokrotnie, w zasadzie dwa razy czytałam na Sylwestra naszego. Fragment, który bardzo lubię, z Kaznodziei Salomona. Wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Jest czas rodzenia i czas umierania, czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzono, czas zabijania i czas leczenia, czas burzenia i czas budowania, czas płaczu i czas śmiechu, czas zawodzenia i czas pląsów, czas rzucania kamieni i czas zbierania kamieni, czas pieszczot cielesnych i czas wstrzymywania się od nich, czas szukania i czas tracenia, czas zachowania i czas wyrzucania, czas rozdzierania i czas zszywania, czas milczenia i czas mówienia, czas miłowania i czas nienawiści, czas wojny i czas pokoju. Jaki pożytek ma pracujący z tego, nad czym się trudzi? Widziałem utrapienie, jakie Bóg dał ludziom, aby się nim trucili. Wszystko pięknie uczynił w swoim czasie, nawet wieczność włożył w ich serca, lecz tak, że nie pojmie człowiek dzieła, którego dokonał Bóg od początku aż do końca. I Biblia uczy nas tym fragmentem, że są tak różne sezony w naszym życiu. E, uczy nas, że możemy się w jednym momencie śmiać, a za chwilę płakać. Moja rada dzisiaj, korzystajmy z tego w całej pełni. Chciałam jak Polianna, kiedy byłyśmy z Agnieszką w szpitalu w Warszawie do, do, do Jasia, pojechałyśmy, pojechałyśmy wspierać też e, e, ojca i matkę tego świeżo narodzonego dziecka. I tak nie wiedziałam, co powiedzieć, bo wiecie, jest, jesteśmy, trwa operacja, nie wiemy, jak ona e, będzie przebiegać, ale mam, miałam pełną nadzieję w Bogu, bo dużo osób się modliło, modliły się kościoły, modlili się ludzie w Polsce i wierzyłam, że Bóg e, to życie zachowa. I, i szukałam słów wsparcia dla rodziców dziecka.
I chciałam jak Polianna im powiedzieć, cieszcie się z tego momentu, bo ten moment może was jeszcze bardziej zjednoczyć. Nie umiałam tego powiedzieć, bo nie wiem, czy byli gotowi, by to usłyszeć tamtego momentu, bo ich serca były wystraszone, były przejęte tą sytuacją. A dziś wiem, że jest czas do tego, żeby też wspierać siebie nawzajem i, i być ze sobą w takich trudnościach. Nie ma Jarka, a, ale Jarek ostatnio napisał takie słowa, że e, dziękuję grupie modlitewnej za wsparcie, za modlitwę, za obecność, bo kiedy czytał Księgę Hioba, Księgę Joba, to czuł się jak Job, jakby został porzucony, pozostawiony, otoczony trudnościami. Przeszedł z Księgi Joba do księgi, do pieśni, do Księgi Psalmów i już jego serce zaczęło się radować. On zaczął po prostu kwitnąć i zaczęło być coraz lepiej. Wczoraj napisał, że czyta pieśń nad pieśniami. Chyba dlatego go dzisiaj nie ma. <laughs> Tak, rozkoszuje się czasem. Sądzę, że Bóg nam dał różne wydarzenia, żebyśmy szanowali ten czas. I nie wiem, czy pamiętacie, tydzień temu, jak wbiegłam do kościoła z mokrymi włosami, że miałam zadanie przywitać kościół i powiedziałam, że odpowiadając na pytania, czy nie mam suszarki w domu, mam suszarkę, miałam suszarkę, ale czasu nie miałam. To nie było prawdą. Czas każdy dostaliśmy taki sam. Każdy ma dwadzieścia cztery godziny w dobie. I dzisiaj chcę zadać tobie pytanie, czy ten czas, który masz, czy to jest czas, który wypełniasz i szanujesz tak jak trzeba, tak jak zostało nam to powierzone. Czy też się złapałeś na tym, tak jak ja, że tłumaczysz siebie tym, że nie masz czasu, nie masz czasu, żeby odwiedzić rodziców, żeby zadzwonić do przyjaciela, nie masz czasu, żeby odpocząć? Mamy kalendarze, mamy samochody, coraz szybsze samochody. Mamy telefony, mamy już nawet nie trzeba iść na pocztę, żeby list wysłać, tak? Można, można maila szybko w telefonie, nawet do komputera nie trzeba dochodzić. Robimy wszystko szybciej, bardziej i to, co tydzień temu głosił Robert, często chodzimy na skróty. Jakbyśmy chcieli ten swój czas przyspieszyć, a nie o to chodzi. Bo pytanie jest, co robimy z tym czasem, który zaoszczędziliśmy szybko dojeżdżając do miejsca, bo mamy szybki samochód. Co robimy z tym czasem, który e, zaoszczędziliśmy wykonując telefon, zamiast pójść do kogoś załatwić sprawę, bądź napisać maila szybko z telefonu, zamiast e, pójść e, napisać ręcznie i wysłać ten list na poczcie. Czy my ten czas czy, czy my nim zarządzamy dobrze? Wiecie, czas nie jest czymś abstrakcyjnym, to jest realny dar, który dostaliśmy od Boga. I wiedzą jeszcze bardziej, jak bardzo jest realny to czas, te osoby, które straciły bliską osobę, bo nagle czujesz, że, że coś ci zostało zabrane i myślisz, ten czas można byłoby inaczej spędzić, zwłaszcza te ostatnie dni, tygodnie, miesiące. Kiedy widzisz osobę chorującą, to pewnie zauważasz, że jest taka refleksja, potrzebuję więcej czasu, więcej czasu na przyjaźnie, więcej, więcej czasu na wyleczenie, więcej czasu na e, relacje. A kiedy widzisz osobę zakochaną, która czeka na, e, na swojego ukochanego czy na swoją ukochaną, to widzisz, że ona przebiera nogami i mówi, ja już chcę przyspieszyć czas. Jeden chce czas spowolnić, drugi chce czas przyspieszyć. Jak przy zarządzaniu czasem zrobić to dobrze? Poszukajmy przykładów z Biblii. Nie odkładajmy na kiedyś, podpowiada nam list do Hebrajczyków, trzeci rozdział, piętnasty werset. Dziś, jeśli, jeżeli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Ile razy mówimy, zacznę się modlić od jutra. Niektórzy to mówią od poniedziałku. No dzisiaj to dobrze się składa, bo to jest dwa w jednym, od jutra, to znaczy też od poniedziałku. Naprawię te relacje, kiedy się trochę uspokoi. Pójdę do kościoła może za tydzień, może za miesiąc. A Biblia mówi dziś, nie jutro, nie kiedyś, dziś. Wyobraźmy sobie człowieka, który pokłócił się z sąsiadem, nie rozmawiał. Nie, nie musimy sobie wyobrażać. <laughs> Mamy takich dużo. Okej, dobra. No dobrze, no nie, nie życzę źle temu sąsiadowi, tfu, tfu. <laughs> Nie życzę mu w ogóle źle, ale wyobraźmy sobie, że ten sąsiad umiera. No dobra, czujemy ulgę, tak? Nie. A trochę jest w nas żalu, że nie zdążyliśmy jednak się pogodzić, czy nie zdążyliśmy zamienić dobrego słowa albo powiedzieć przebaczam ci, przebaczam ci w imieniu Jezusa, ale ci przebaczam. Przynajmniej się staram. Nie marnujmy czasu, bo czas nie jest skończony, chociaż widzicie, tu mam klepsydrę trzydzieści sekund, trzy minuty, pięć minut i dziesięć minut. I tak sobie myślę, że każdy z nas ma tyle sobie, w sobie piaseczku i każdy ma inny rodzaj piaseczku.
Mądrze wykorzystujmy czas zgodnie z Efezjan, piątym rozdziałem. Zważajcie więc, jak postępujecie, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, bo dni są złe. I pewnie zauważacie, że dookoła nas dzieje się trudno, nie wiem jak to nazwać, sprawy geopolityczne są zatrważające. Jesteśmy przy rosyjskiej, ruskiej granicy, tak? I, i wiemy, co się dzieje, trochę się lękamy. Słowo Boże mówi, wykorzystaj czas, bo dni są złe. A gdzie my spędzamy najwięcej czasu? Nie wiem, czy wy tak macie. Jeśli chcesz przyspieszyć czas, to siedzisz na Facebooku. Bardzo szybko czas mija na Facebooku. Przypalają się ziemniaki, przypala się obiadek. Kto marnuje czas na Facebooku? Aha. Jest też taka platforma Netflix dla tych, co nie mają Facebooka, nie? Lokowanie produktu. Inne social media są zakupy online i one również potrafią nam czas połknąć. Nie wiem, czy macie, jest też taka, taka platforma, jedni korzystają z AliExpress, inni z Temu i tam poskroluj, poskroluj, znajdziesz jeszcze i w piętnastu odmianach masz różną, te same rzeczy, ale tutaj pięć groszy taniej, tam pięć groszy więcej, a tutaj dostaniesz gratis. I w ten sposób y, marnujemy czas. A mamy postępować jako mądrzy, nie jako mądrzy, wykorzystać czas, bo dni są złe. Czy wszystko to, co wymieniłam, jest złe? No nie. Część rzeczy służy naszemu rozwojowi i powtarzam, wykorzystujmy czas mądrze. Wykorzystujmy czas mądrze w naszej relacji z Bogiem. Ja często się modlę, Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś cierpliwy, że jesteś cierpliwy do mnie. A to, co pastor dzisiaj witając nas powiedział, jak długo, po, po ilu ostrzeżeniach, po ilu napomnieniach e, potrząśniemy się, otrząśniemy się. I tu mam taką, taką sugestię, taką propozycję, co by było, gdybyśmy dziesięć minut, zaczęli od dziesięciu minut z życia naszego oddać na wyjście z domu i na krótki spacerek i modlitwę. dziesięć minut. Nie chcesz wyjść z domu, zrób to w domu.
dziesięć minut jednego dnia. I tak sobie wyobraźmy biznesmena, który jest bardzo zapracowany, który nie ma na nic czasu, ale był na, na takim, czy dostał taki werset, zważajcie więc jak postępujecie, nie jako mądrzy, nie mądrzy, tylko mądrzy, wykorzystując czas, bo dni są złe. To ten człowiek przeznacza dziesięć minut swojego życia, dziesięć minut spaceru na modlitwę z Bogiem, a potem twierdzi, to zmienia moje życie. I rzeczywiście tak jest, bo z dziesięciu minut nudnych na początku robi się piętnaście minut coraz bardziej ekscytujących, a potem już widzisz, że Bóg odpowiada na spotkanie, na modlitwę, na, na pytania, na yy, zagadnienia różne. Czyli zamiast włączyć telefon, zamiast włączyć wiadomości, zamiast scrollować, szukać nowych informacji, co się komu zadziało, w jakim regionie świata, zapytajmy Boga, co On ma dla nas na dziś. I małe decyzje mogą przemieniać nasz dzień. Teraz chcę dotknąć emerytów, rencistów i tym, którym czas upływa tak jak w tej trzydziestosekundowej klepsydrze. No strasznie szybko mija ten czas. Ja nie wiem, jak wy czujecie, ja czuję, że mija bardzo, bardzo szybko. I łapię się na tym, że mówię często, już jest za późno. Zmarnowałam za dużo lat. Gdybym się wcześniej nawróciła i jeszcze czas mi uciekł, nic nie osiągnęłam. Więc jeśli się czujesz jak na tej trzydziestosekundowej klepsydrze, czy w tej, poszukaj Psalmu dziewięćdziesiątego, wyryj go sobie na tablicy swego serca. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy nabyli mądrości serca. Psalm dziewięćdziesiąty, dwunasty werset. Nie chcę się bać upływu czasu. Chciałabym, żebyśmy żyli świadomie, żebyśmy mieli refleksję nad swoim życiem, a każda jedna okoliczność, przez którą przechodzimy, niech nas potrząsa i uczy nas, że to jest dane nam w prezencie, jest to dar, którego nie powinniśmy marnować. Jeszcze do emerytów i rencistów. Mojżesz miał lat osiemdziesiąt, gdy zaczął swoją służbę. Nie mamy osiemdziesięciolatków jeszcze u nas. Abraham został ojcem w wieku stu lat, tak? dziewięćdziesiąt lat miał, jak dostał obietnicę. Też nie mamy stulatków jeszcze.
Ten łotr na krzyżu miał ostatnie chwile swego życia i to wystarczyło, by, by Jezus powiedział do niego: dziś będziesz ze mną w raju. Dla Boga nigdy nie jest za późno. Nie patrzmy na czas jako stracony. Jak to możliwe? Trzeci raz dziesięć minut przesuwam? Ktoś oszukał. Patrzmy na to, co możemy zrobić tu i teraz. I tak jak, i tak jak słowa, które mówią o czasie, którego wciąż nam brakuje, to twierdzę, żeby, że jeśli będziemy dobrze, to tak jak z finansami. Jeśli twierdzisz, że, źle, że brakuje ci ciągle pieniędzy, to chcę ci powiedzieć, źle nimi zarządzasz. Jeśli mówisz, że brakuje ci ciągle czasu, to jest tak samo, źle nim zarządzasz. Moja sugestia dzisiaj. Zacznijmy celebrować życie i celebrować to, co dostaliśmy od Boga. Żyć świadomie i, i zadawać Mu też pytania. Boże, co masz dla mnie? Co mogę zrobić więcej? I zacznijmy to robić. W, na grupie modlitewnej modlimy się teraz o służbę dla Leszka. Leszek tydzień w tydzień prosi o modlitwę, bo on chce mieć służbę. I ja wierzę, że, że, że wymodli to, tak jak wymodlił prawo jazdy, jak wymodlił sobie magistra, jak wymodlił sobie samochód. Oczywiście, że modlił się, ale jeszcze i wszystko robił, żeby to, żeby to uzyskać, tak? Czyli nie siedział w swoim domu i nie czekał na to, tylko chodził na studia, chodził, szukał samochodu, zarabiał pieniądze, zbierał pieniądze i wszystko to zrealizował. Tak samo i zdobył pracę. Musiał te swoje C V porozsyłać. Nie odkładajmy na kiedyś. Bądźmy świadomi, że są różne momenty w naszym życiu. Mądrze wykorzystujmy czas i nie bójmy się upływu czasu. Dzisiaj szczególnie chcę, zwłaszcza po tych doświadczeniach, które przeżyliśmy, szczególnie powiedzieć, że to, co się dzieje, mija. I jak to mówił również nieżyjący nasz przyjaciel, każda żmija kiedyś mija.
Chcę powiedzieć, że przejdziemy przez wszelkie trudności i, i poradzimy sobie, ale też chcę powiedzieć, że i radość będzie naszym udziałem. I dzisiaj z drobnych rzeczy też się cieszmy. Cieszmy się z wnucząt. To też jest fajne. Wiecie, nie da się przyspieszyć czasu, nie da się mieć wnuków bez dzieci własnych. Naprawdę. A to jest taki skarb, że ho, ho. Jeszcze na koniec chcę powiedzieć, że miałam sen dzisiaj. E, śniło mi się, że jestem w kościele, stoję tutaj, pewnie już emocje e, mi się udzieliły i widziałam naszego Mariusza, jak siedział w swoim, na swoim miejscu, aktywnie brał udział, e, machał ręką, wołał alleluja na moje słowa. I wierzę dzisiaj, że, że Mariusz do nas wróci, że, że wróci, będzie silny, będzie, będzie na nowo uleczony, uzdrowiony i, i, i ten czas, który mamy bez niego na dziś, to jest czas naszego też wsparcia dla niego i, i przygotowywania się do, do nowych rzeczy. Chcę się pomodlić na koniec o to, żebyśmy szanowali czas i mieli świadomość tego czasu. Panie, dziękujemy Ci za każdy dzień naszego życia. Dziękuję Ci, Panie, za doświadczenie każde. Dziękuję Ci, Panie, za, za dobroć, która z tego wypływa. Dziękuję Ci, Boże, za to, że nie jestem w stanie ani czasu wydłużyć, ani skrócić, ani przyspieszyć, ani zatrzymać. Boże, wierzę, że Ty jesteś Panem czasu, że Ty tak cudownie stworzyłeś nasze życie. Ja wołam do Ciebie, Panie, żeby być wrażliwą na, na ten czas, który mi dałeś, który nam dałeś, żebym go nie marnowała, żebym syciła się każdym dniem, żebym była, Panie, też odpowiedzią na, na Twoje potrzeby i na Twoje modlitwy. Boże, ja wierzę, że uszczególnisz i uszczegółowisz moje życie i, i dasz mi więcej poznania, więcej mądrości. Panie, modlę się o to, bym z sensem, z miłością, z bliskością i z Tobą szefowała czasem. Bym była mądra, rozważna i życzę tego samego Kościołowi. Życzę każdemu z nas, byśmy byli dobrymi szafarzami czasu i byli świadomi tego, co Ty nam dałeś. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
To miłość Twa zwycięża świat. Nie walczę więc już ja. Podnoszę wzrok, odrzucam strach i śpiewam, gdy wokół mrok. Bo nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy ja ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz. Będę Ciebie wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Choć wokół sztorm, nie boję się, bo morze zna Twój głos. Ty czekasz tam, gdzie nie ma dna. Do Ciebie chcę iść wśród fal. Bo nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy ja ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz. Będę Ciebie wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Nie słucham, co mówi do mnie lęk, burza i mrok nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może spalić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem to, czego chcę, to Ty. Nie słucham, co mówi do mnie lęk, burza i mrok nie zniszczą mnie. Ja wierzę Ci, bo prawdy głos to Ty. Ogień nie może strawić mnie, wygram w modlitwie bitwy me. Dziś dobrze wiem to, czego chcę, to Ty. Bo nawet kiedy błądzę, nawet kiedy słabnę, w najciemniejszą z nocy Ja ufam. Jezu, jesteś większy, nigdy nie zawiedziesz. Będę Ciebie wielbić ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Ze wszystkich mych sił i całym mym sercem. Będę wielbić Cię, będę wielbić Cię, będę wielbić Cię.